Witam na kolejnej recenzji przetestujmy kropka p l. Dzisiaj mega wypas, mega mega. Klawiatura warta dwie sztabki złota. Logitech Cordless Desktop L X siedemset dziesięć Laser. Jest to super, super zaprojektowana klawiatura od Logitecha. Bardzo droga, ale co za tym idzie, super solidna, funkcjonalna, bezprzewodowa. Wszystko co najlepsze może być, może, możemy w niej znaleźć. Zaraz rozpocznę i pokażę wam, co w środku mamy. Jest tu zestaw klawiatura bezprzewodowa i myszka bezprzewodowa, laserowa. Dym, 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 dym. Dobrze. Tutaj mamy klawiaturę, instrukcję elegancko zrobioną, żaden męczący tekst, tylko piękne rysuneczki. Nawet mamy pokazane, jak wkładać C D do odtwarzacza. No tutaj wiadomo, nawet idioci by się połapali. Klawiaturę zaraz rozpocznę. Wow. Strasznie śmieszne, nie, ja nie wiem, co to znaczy tutaj. Żeby, żeby nie uderzać dzieci w tyłek. <laughs> A tutaj, żeby, żeby nie dusić sąsiada klawiaturą. Yy, dobrze. Mam jeszcze taką instrukcję zapakowaną ładnie. Instrukcję wraz ze sterownikami. Sorry bardzo. I tak, wiadomo, baterie. Widać, że bardzo dobra firma, bo od razu daje nam Duracelki. Wytrzymałe baterie. Mm, dobrze. Tu mamy Stację dokującą do myszki bezprzewodowej. To wpinamy w to, to podłączamy do kompa i ładuje nam po prostu. Znaczy nie chodzi, nie, to jest, Boże. To łapie sygnał od my-, bezprzewodowej myszki. Ja trochę nie popieram myszek bezprzewodowych, ponieważ jest tam kilka setnych sekundy spóźnienia, niż jakby przez kabel sterowali gryzoniem. Ale to jak ktoś gra w gry F P S, to wie, o co chodzi. Ale jak ktoś normalnie obsługuje Worda i inne duperele, to, to jemu to na pewno wystarczy. Mnie też trochę denerwuje zmiana baterii, bo to trzeba trochę wydać tych pieniędzy na, na paluszki. Dobra, klawiatura. Klawiatura elegancka, jak w, z domu monarszego. Tak. Tu mamy elegancką podpórkę. Jest to zrobione takie pół plastik, pół guma. Nie ślizga nam się nadgarstki. Nadgarstki nam się nie ślizgają. Gumki pod spodem są cztery, ale za to jak wytrzymałe. Na niektórych klawiaturach to możemy zjeżdżać na tej klawiaturze ze stoku, a tutaj trzyma jak, jak przyklejona super glue. E, guziki standardowe, takie grube, nie takie jak w laptopie. Wszystko ładnie się naciska. E, tu mamy wskaźnik baterii jeszcze. Jak widzicie. Większy guzik delete. Tutaj F-y wszystkie. Tutaj możemy właśnie przez naciśnięcie sprawdzać poziom baterii. Tutaj jeszcze mamy kilka guzików multimedialnych właśnie. Jak do włączania pewnej muzyki, shuffle, czyli wiadomo, jak ktoś Winamp obsługuje, wie, o co chodzi. Do przodu, do tyłu, piosenki, play. Tutaj do muzyki mamy. Tu jeszcze z drugiej strony wam pokażę. Są do zdjęć. Przybliżamy, oddalamy zdjęcie, na przykład przeglądając, w, przeglądając na podglądzie. Tutaj przybliżenie sto procent, czyli tak jakby powrót do standardowego widoku. Obracanie zdjęć. I to... Kurde, nie wiem, co to jest. Jakieś, jakieś zdjątko, bo nie mam pojęcia, co to jest. Może otwieranie jakichś zdjęć, nie wiem. Dobrze, jeszcze tutaj mamy kilka klawiszy skrótów. Jest duża tego ilość. Wciskamy je przytrzymając guzik F N, tak jak w laptopie. Mamy guzik do szybki skrót Worda, Excela, kalendarza, kalkulatora, do nowego pliku, nowego folderu, do drukowania, do odtwarzania dyskietki. I tu jeszcze guziki do pod-, podgłaśniania, przyciszania, do mute, te-, telefon internetowy, poczta, Przybliżanie. No, no, to raczej już więcej, więcej pomysłów na guziki wielofunkcyjne chyba by nie znaleźli. Yy, jestem bardzo zaskoczony tą klawiaturą, chociaż od razu spodziewałem się, że jest to naprawdę za takie pieniądze jest to bardzo, jest to świetna klawiatura. Tutaj mamy do, do łączenia klawiatury z komputerem. Tu mamy podpórki, to są... Mamy, mamy pojedynczą podpórkę, taką malutką, albo podwójną, czyli mamy tutaj wyższą. Mamy fajną taką kalibrację, możemy sobie zależnie kto jak woli, tak może sobie oprzeć klawisze. Świetna sprawa. Tutaj jak baterię zmieniać i jak połączyć klawiaturę z komputerem. Wiadomo, obrazkowa instrukcja, żadnych napisów, każdy się połapie. Wszystko elegancko wykonane. Muszę się spieszyć, bo mi się czas antenowy już kończy. Jeszcze pokażę wam myszkę. Myszkę i tego drania. Niech się go uda stąd wyciągnąć. A, no chodź, dobra. E, no, tak jak już mówiłem, to jest ten przekaźnik, który odbiera nam sygnał. Wszystko zafoliowane ładnie, żeby nie zostawić odcisków palców, jakby ktoś chciał to nie rozpakowywać. Myszka tak samo zaklejona, wszystko widać, że bardzo solidna, dobra firma wykonuje te przedmioty. Tutaj guzik wyłączania, włączania, taki drobniutki. Tutaj właśnie konek, tutaj ten laser, który właśnie dzięki temu możemy na, po każdej powierzchni jeździć, kurde, po trawie, po żużlu i wszędzie będzie nam łapało sygnał. Myszka super się trzyma w rękach. Też takiego troszkę chropowatego plastiku zrobione, który tak przyjemnie, przyjemnie się go dotyka. Dwa guziki, scroll dwa D, jeszcze możemy go w boki ruszać. Tutaj szybkie skróty internetowe do przodu, do tyłu. I tutaj jeszcze spraw, no, baterię. Jeżeli jest słaba bateria, zaczyna migotać. No ale to myszka, myszka dobra, możemy ją także oddzielnie kupić. Jest, jest w sprzedaży też w Logitecha. Dobra, w klawiaturze raczej wszystko powiedziałem. Super solidna i tak dalej. Dobrze, podsumujmy. Super sprzęt. Super sprzęt bezprzewodowy. Trochę mam z dystansem podchodzę do bezprzewodowych rzeczy, ponieważ tracimy, tracimy jednak te paluszki. Musimy je wymieniać co ileś. No wiadomo, tam producenci zapewniają, że pół roku, dwa lata, dziesięć lat, ale zawsze kiedyś trzeba wymienić je po prostu.
Ale wiadomo, wygodnie jest, możemy sobie siąść, kurde, na strychu, komputer dać do piwnicy i możemy grać, czy, czy przeglądać internet na dystansie, więc to jest bardzo fajna sprawa. Do wykonania nie mam co się przyczepić, bo wszystko jak najbardziej solidnie zrobione, super materiał, wszystko jak najbardziej dobre. Więc nie zostaje mi nic, tylko polecić wam, polecić wam ten zestaw. Jeżeli lubicie bezprzewodowe, bezprzewodowy sprzęt, bezprzewodowe klawiatury i myszki i chcecie wydawać pieniądze na baterię, ale jeżeli zdecydowaliście się wydać ponad trzysta, czy około trzysta na taki zestaw, to tam dwa cztery złote więcej na baterię was nie zbawią. I Logitech to jest bardzo porządna firma, więc po niej mogliby się tylko dobrych rzeczy spodziewać, więc naprawdę polecam. Dziękuję.